W środę 9 lipca na terenie Frankfurtu i Słubic odbyły się dwie imprezy sportowe. Pierwszą była 44. edycja Międzynarodowego Wyścigu Kolarskiego Oder RoundFahrt. Frankfurcki etap wyścigu to jazda na czas na trasie 2700 metrów z pętlą na rondzie przy moście w Słubicach. Zwycięzcą jazdy na czas w kategorii mężczyzn został Oskar Szemp z czasem 3 minuty 33 sekundy i 2 setne. W kategorii pań najszybsza była Eliza Winter z czasem 4 minuty 8 sekund i 53 setne. Po zakończeniu wyścigu rozpoczęła się 8. edycja Biegu bez Granic Lauf ohne Grenzen.
Tradycyjnie po prostu Słubice i Frankfurt jako jeden twór chcą pokazać, że na granicy można. Wspólnie razem jako Słubicki Ośrodek Sportu i Miejski Związek Sportowy podjęliśmy się organizacji kolejnej edycji biegu. Bieg bez granic, który ma praktycznie dwa dystanse. Jeden dystans pełny to znaczy 10 km i drugi dystans skrócony piątka. Pozwoliło to na to, że frekwencja tego biegu jest bardzo, bardzo liczna, bo ponad 300 osobostartów. Daje to dowód na to, że faktycznie my tu razem, Frankfurt, Słubice, możemy zrobić na granicy dużo i dużo rzeczy dobrych, a niech cała Polska się tego uczy.
Może to jest jakaś idea na to, żeby w przyszłości każdy bieg bez granic tu się zaczyna, tu się kończy?
Das ist es absolut. Wir merken ja heute schon, zusammen zwei Sportveranstaltungen unglaublich sinnvoll ist.
Absolutnie tak. My już dziś o tym myślimy i jako dwie sportowe organizacje reprezentujące wielu ludzi z Frankfurtu i Słubic, miast połączonych mostem, widzimy, że ma to sens i w przyszłym roku tą formę pewnie powtórzymy.
Wir haben ganz viele Menschen, die wir an einem Ort sammeln können. Brücke bauen zwischen Polen und Frankfurt, was in diesen Zeiten auch ganz wichtig ist. Ja, das stimmt. Bei uns beim Lauf vor allem, weil wir zwei Strecken anbieten, 5 und 10 Kilometer.
Zaproponowaliśmy dwie trasy, 5 oraz 10 kilometrów, biegnące ulicami miasta, co zwiększyło ich atrakcyjność.
Und es ist natürlich auch sehr attraktiv, durch die eigene Stadt zu laufen.
W ósmej edycji Biegu bez Granic na dystansie 5 km w kategorii Open najszybszy był Raczyński Paweł z SBS Kraśnik, uzyskując czas 16 minut i 18 sekund. Drugi był Grike Lindemann z Leichtathletik in Beskow, a trzeci Słubiczanin Iwan Stojanow. Na tym samym dystansie w kategorii pań najlepsza była Natalia Waszak z Kostrzyna nad Odrą z czasem 20 minut 41 sekund przed Kamilą Osowską z Górzycy i Joanną Niemczyk z Aalborg. Jak tam trasa, powiedz?
Dobrze. <laughs> Trochę męczące było. Nie mam tchu za bardzo, by mówić.
Dobra. Jakoś tam siły rozkładane były, trzeba było, czy można było jednym tempem iść?
Daliśmy radę jednym tempem. Syna pierwszy bieg, także 5 km. Daliśmy radę.
Super idealnie, fenomenalnie, genialnie, bardzo lekka.
Odejdź! No, dobrze było.
Dobiegliście, najważniejsze.
Tak, na luzie.
To wyzwanie jakieś specjalne mieliście? Czy co?
Nie, no wyzwanie tak, jako klub pobiegliśmy, ale taki łatwy tym razem.
Przebieg.
Mieliśmy 10 biec, ale wie pan, brzydka pogoda, dlatego.
Główne wyzwanie to było spełnić marzenie trenera, żeby zobaczyć taką dużą, liczną ekipę. On wciąż myśli, że biegliśmy dla niego, ale nie, biegliśmy dla siebie. Dziękujemy za zaproszenie, super organizacja, super impreza. Dziękujemy.
Moi drodzy, jak tam trasa w ogóle?
Ciężko, znaczy skomplikowana te górki, zakręty, to tutaj czasów nie możemy mówić o jakichś tam czasówkach, bo przez te zakręty no, spowalniały, plus te górki, no i za szybko, żeby nie zbiec. Także tak trasa wyglądała. Ale ogólnie i tak bardzo pozytywny bieg, bardzo jestem zadowolony z tego.
A jak tutaj?
Nie no, kibicując wygląda na bardzo fajnie.
A w ogóle sam pomysł, żeby tu robić start metę, co? Chyba lepiej, co?
Moim zdaniem lepiej było od stadionu do stadionu. Tak naprawdę.
To sportowo tak bardziej, nie?
Tak.
Ale widowiskowo?
A jeżeli widowiskowo, jeżeli po prostu dla zabawy, to rzeczywiście więcej kibiców tutaj widzimy, bo niestety jak było na stadionie starty, na stadionie meta, no to niestety nie było tak dużo ludzi.
Ja cieszę się, że przeżyłem i przebiegłem ten dystans. Staram się na co dzień trenować drobne sporty i wydaje mi się, że ten bieg sprostał moim oczekiwaniom i faktycznie bardzo dużo miłych osób, mijaliśmy się, wszyscy uśmiechnięci. To są imprezy, które chcemy zachować, które wpisują się w kanon Słubic i Frankfurtu i chciałbym, żeby tak było zawsze.
Na dystansie głównym, czyli 10 km Biegu bez Granic, w kategorii Open mężczyzn najszybszy był Felix Ledwig z Eisenhüttenstadt, który uzyskał czas 33 minuty i 41 sekund. Na drugim miejscu uplasował się Marcel Iskow z Frankfurtu nad Odrą, a na trzecim Artur Król z Zielonej Góry. W kategorii Open Pań na dystansie 10 km Zwyciężyła Kathleen Meyer z Frankfurtu nad Odrą z czasem 38 minut i 32 sekundy przed Eweliną Michnowicz z Krosna Odrzańskiego i Moniką Matlafink z Ośna Lubuskiego. Wszystkim zwycięzcom oraz uczestnikom gratulujemy. Słowa uznania należą się także organizatorom ósmej edycji Biegu Bez Granic, którzy mimo ostatnich problemów związanych z polsko-niemiecką granicą perfekcyjnie przygotowali i przeprowadzili to sportowe wydarzenie.
Dzisiaj nasz most jest bardzo symboliczny. Symbolizuje wiele rzeczy. Dla mnie zawsze wolność i zawsze dla mnie jest to europejski most różnorodności. No i dzisiaj widzimy bieg bez granic na przekór wszystkim i wszystkiemu. I tylko tyle. Taki mój komentarz. Ludzie się świetnie bawią, jest tutaj tłum, biegną, machają, wszystko jest wspaniałe. Także bardzo dziękuję.
Medal! No właśnie, no właśnie.
I dostałam medal.
Ale gratulacje jeszcze!
I dostałam medal przy okazji, tak, mimo że się nie namęczyłam, ale tak naprawdę rzeczywiście symboliczne miejsce. 21 lat temu wstępowaliśmy do Unii. Dzisiaj sytuacja jest trudna, ale myślę, że wszystko pójdzie i będzie dobrze.
Dodajmy jeszcze, że wszystkie wyniki Biegu Bez Granic znajdują się na stronie www.maratończykpomiarczasu.pl.